Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Arten i po raz kolejny na moim kanale pokażę Wam mój kolejny unboxing, a jest nim film na D V D John Wick. Tak właśnie wygląda. W roli głównej Keanu Reeves, do tego rozpakowuję. Kupiłem go w końcu. Super. Dobrze. Tak właśnie wygląda z przodu John Wick, w roli głównej Keanu Reeves. Tak wygląda na grzbiecie. Tak wygląda z tyłu. A tak w środku. Tutaj mamy aktora Willem Dafoe. A tu płyta z filmem na D V D. No to dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, do usłyszenia i do kolejnych moich unboxingów. Na razie, cześć!